Szanowni Państwo, kochani przyjaciele Krakowskiego Salonu Poezji, zapraszam Was serdecznie, z głębi serca i z niedowierzaniem na kolejne spotkanie w Krakowskim Salonie Poezji, które odbędzie się 23 stycznia w niedzielę, tym razem na dużej scenie Teatru Starego. <laughs> Jest to nie do uwierzenia, że minęło 20 lat od naszego pierwszego spotkania. Był to 20 styczeń 2002 roku i w foyer Teatru Słowackiego odbyło się nasze pierwsze spotkanie. Czytaliśmy wtedy wiersze księdza Jana Twardowskiego. Był taki program Jestem, bo jesteś. A teraz na dodatek to nasze spotkanie będzie 700. Więc jakiś dziwny los sprawił. Tu jest jakaś magia działa.
Bo oczywiście, że działa magia i powinniśmy Państwa przede wszystkim bardzo serdecznie na to zaprosić, ale myślę sobie, że nie jest to potrzebne, ponieważ jesteście tak wierni od tych 20 lat, tak wierni salonowi i tak mu towarzyszycie, niezależnie od wszystkich perturbacji, które po drodze nas spotykają, że naprawdę chyba nie potrzeba, bo to wszystko pokazuje nam, jak potrzebna jest, jaką siłę magiczną ma poezja, jak potrafi łączyć ludzi.
Bilety podobno jeszcze są, także bądźcie razem z nami. Na scenie będziemy czytali wiersze księdza Jana Twardowskiego, te, którymi rozpoczynaliśmy nasze spotkania z poezją w salonie, a czytać będą gospodarze salonu. 8 aż ich będzie. Będzie oczywiście muzyka, będzie grała Halinka Jarczyk i Bylica i Wierba. Nie wiem, kto będzie jeszcze, bo chciałabym, żeby byli wszyscy, ponieważ ten salon naprawdę działa tak i dzięki dyrektorom teatrów, którzy nas wpuszczają w swoje progi, dzięki fantastycznym artystom, to już są tysiące osób, i aktorów, i wokalistów, i muzyków przede wszystkim. No i dzięki pracownikom teatrów, którzy są razem z nami i spędzają te niedziele, niedzielne przedpołudnia w Krakowskim <laughs> Salonie Poezji. Także bądźcie razem z nami. Zapraszam was serdecznie, no bo to warto. Ta poezja rzeczywiście nam tłumaczy trochę świat i uspokaja.
Do zobaczenia.
Także bądźmy razem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.